Dziś jesteśmy we Wrocławiu, w showroomie marki Wall Art i sprawdzimy, jak powstają ich tapety.
Jak od pierwszego pomysłu przez proces tworzenia obrazów powstają odporne na szorowanie fototapety. We Wrocławiu zwiedziliśmy nie tylko showroom marki Wall Art, ale również udało nam się zajrzeć za kulisy, aby pokazać Wam, jak powstają ich produkty oraz kim są osoby, które stoją za sukcesem tej firmy.
Kasiu, ja Waszych produktów używam dosyć często w swoich projektach, ale dzisiaj w Waszym showroomie jestem pierwszy raz. Opowiedz mi proszę, co tutaj mogę znaleźć.
Na pewno piękne rzeczy, za chwilę Ci je pokażę. Między innymi znajdziemy tutaj tapety, które możesz zastosować w sypialni, ale również pod prysznicem w strefie mokrej. Są też piękne tapety do tego, aby szybko zredesignować jakąś powierzchnię. I oczywiście dodatki, bo oprócz tego, że mamy piękne tapety, to mamy jeszcze piękne dodatki do wnętrz.
Kasiu, widzę tutaj przepiękne przestrzenie organizacyjne z dużą ilością próbników i tapet. Moje pierwsze pytanie, które mi się nasuwa w całej tej przestrzeni, to czy przychodzą do Was głównie projektanci i architekci, czy może też przyjść osoba indywidualna, tak po prostu z ulicy, żeby wybrać tapetę do swojego wnętrza?
Zapraszamy tutaj każdego. Oczywiście klient indywidualny może przyjść. Często też przychodzą architekci ze swoimi klientami i właśnie w tej przestrzeni zaczyna się pierwszy wybór tapet.
Okej, to zróbmy taką małą symulację. Chciałabym mieć tapetę jako klient indywidualny do swojego wnętrza. Przychodzę do Was i co? Rzeczywiście jest dość dużo, dużo wzorów, dużo wyborów. I jak wygląda cały ten proces ustalania?
Siadacie sobie na naszych pięknych, wygodnych krzesełkach i zaczynacie od y, katalogów, czyli otwierasz sobie stronę i żeby nie musieć wertować na przykład całości, to jest bardzo inteligentny i sprytny spis treści. Nie musisz oglądać wszystkich wzorów, możesz skorzystać z takiej małej ściągi, czyli masz miniaturki wzorów i patrzysz, czy jakiś wzór wpadł Ci w oko, albo kolorystyka jest spójna z Twoim projektem.
Cudownie.
Jak wybierzesz, później mogę Ci to pokazać na troszeczkę większym formacie, żebyś mogła się upewnić w swoim wyborze.
Czyli mogę sobie wybrać tutaj wzór. Fajnie, że rzeczywiście te katalogi mają takie zdjęcia, gdzie mogę sobie wyobrazić tą tapetę w, we wnętrzu, czy poszukać danego motywu. I załóżmy, że wybrałam któryś z tych elementów, powiedzmy bardziej artystyczny, ten. I co dalej się dzieje?
Pokażę Ci go w większym formacie, czyli podchodzimy tutaj do naszych wieszaczków i jesteśmy w stanie go bardzo prosto odnaleźć.
Okej. Czy one mają też takie struktury, to znaczy mogę zobaczyć tą tapetę w danej strukturze, czy raczej te większe elementy służą po to, żeby zobaczyć większy wzór?
Służą po to, żeby Cię upewnić w przekonaniu, że wybrałaś dobry wzór i nakierować Cię na kolorystykę, bo materiały są tutaj wybrane Pasujące naszym zdaniem najlepiej do wzoru, ale możesz wybrać sobie z naszych pozostałych również.
Mhm. Mhm. Struktury tapet wcale nie musicie przeglądać tylko w katalogach. Znajdziecie je totalnie na ścianach tego showroomu. Każdy obraz ma inną strukturę, dzięki temu możemy dotknąć i zobaczyć, która jest najlepsza dla nas. Okej, a gdybym na przykład wybrała sobie taki wzór, rozumiem, że fajnie mogę sobie dzięki temu na żywo zobaczyć te odcienie, bo jednak zdjęcie to jest zdjęcie, a materiał na żywo to materiał na żywo. I gdy chciałabym jednak inną teksturę, czyli myślę, że tutaj spokojnie pokażesz mi to na innych wzorach, ale mogę sobie to śmiało dotknąć.
Możesz sobie śmiało dotknąć, możesz sobie też skorzystać z naszego wzornika materiałów, czyli wszystkie teksturki są tutaj.
Okej, czyli mogę tak naprawdę sobie zobaczyć, bo tutaj jest na przykład przykładowy jeden wzór, ale w różnych fakturach i dzięki temu jestem w stanie dobrać tą idealną dla siebie, używając odrobiny wyobraźni. Ale chyba nie muszę u Ciebie używać odrobiny wyobraźni.
Nie musisz, bo mamy też fajne narzędzie do tego, żeby pokazać Ci, jak to będzie wyglądało u Ciebie na ścianie.
Idealnie. Jako projektant wnętrz oczywiście pokazuję wzór tapet we wnętrzu, natomiast jako klient indywidualny możecie skorzystać z pomocy supermocy Doroty. Doroto, powiedz mi, jak wygląda ten cały proces, kiedy nie mam projektu, nie mam projektanta i chciałabym sprawdzić, czy te kwiatki, one będą ładnie się układać nad moim łóżkiem w sypialni.
Tak, ja mam tutaj takie fajne narzędzie, platformę B dwa B, która pozwala mi od razu dla klienta y, zrobić projekt wstępny i zobaczyć, czy klientowi taki projekt się spodoba. Czyli generalnie klient musi mi podać wymiary ściany. Dotyczy to głównie prostych ścian, bo jeżeli chodzi o jakiekolwiek y, dodatkowe rzeczy typu otwory okienne czy drzwiowe, to taką wizualizację przygotowuje u nas grafik. Natomiast proste ściany nie ma żadnego problemu, żeby zrobić to u mnie na miejscu i zrobić to bardzo szybciutko.
Czyli takie właśnie ściana, gdzie nad łóżkiem, to jest idealny temat do Ciebie.
Tak, to jest idealny temat dla mnie. Wiadomo, że różne są wymiary ścian. Nasze tapety są skadrowane trzy metry wysokości, cztery albo pięć metrów szerokości, w zależności od tego, jaki wzór, a ściana klienta może mieć wymiary inne. W związku z czym dopasujemy tutaj właśnie u mnie tapetę konkretną dla kon-, konkretnego klienta.
Wiem już, że jeśli są bardziej skomplikowane tematy, to przygotowują to graficy, ale jeśli to jest właśnie taka prosta ściana nad łóżkiem, to czy ja muszę się jakoś dla, do Ciebie umówić? Ile trwa taki cały proces? Czy po prostu zrobisz to od razu, kiedy wejdę do salonu?
Zrobię to wtedy, kiedy wejdziesz do salonu. Zapytam Cię tylko o wybór tapety i o wymiary. Jeżeli to będziesz miała, wchodzimy i robimy dla Ciebie bardzo szybki projekt.
Mogę Ci go zaraz przygotować.
Jesteśmy w przestrzeni pełnej kreatywnych tapet, faktur i kolorów. Wyboru jest naprawdę dużo, ale przejdźmy teraz do miejsca, gdzie te pomysły i wzory powstają. Dzień dobry.
Czy możemy Wam trochę zająć?
Czy możemy Wam was trochę ponagrywać?
Poprzeszkadzać?
Jesteśmy w sercu firmy, czyli dziale graficznym. To tu rodzą się najlepsze pomysły. Ja chciałabym zapytać Cię o Twój przepis na te niesamowite pomysły i kolekcje. Co Cię inspiruje?
Mnie osobiście bardzo inspiruje natura, kolory ziemi, wszystko, co jest bliskie nam i naszym korzeniom.
Cudownie, ja już wiem, bo trochę chwilę rozmawiałyśmy, ale nasi widzowie nie wiedzą, że masz tutaj swoją kolekcję. Opowiesz mi trochę o niej?
Tak, mam tutaj swoją kolekcję jako pracownia Annowa i moimi głównymi motywami w tapetach są właśnie wzory roślinne, odlewy, też suszone rośliny, które montuję bezpośrednio na, na płótno. Ostatnia moja kolekcja składa się głównie z takich dzieł strukturalnych, przestrzennych, do których używam specjalnych past, bo podoba mi się gra światłocienia, jaką mogę właśnie wydobyć przez...
Cudownie, czyli tutaj wprowadzasz taki klimat do wnętrza, który jak gdyby otula tą naturalnością, a jednocześnie wprowadza właśnie tą, jak mówiłaś, grę światło-cienia.
Tak, tak, tak. Też mi bardzo zależało na tym, żeby wzbudzić tą iluzję optyczną, że mam wrażenie, że coś wystaje ze ściany, a tak naprawdę to jest płaski druk i to było coś, co bardzo chciałam osiągnąć.
Cudownie, jak o tym mówisz, ja mam poczucie, że to nie jest tylko tapeta, istne dzieło sztuki, które zapraszamy do swojego wnętrza w formie naprawdę bardzo funkcjonalnej, bo ona też potrafi chronić ściany. Cudownie. Ja przyznam szczerze, że kiedy dowiedziałam się, jak tak naprawdę powstają Wasze tapety, że nie są to projektowane tapety tak stricte w formie graficznej, a są to dzieła sztuki, to zrobiło na mnie to ogromne wrażenie. I chciałabym, żebyś przybliżyła odrobinę, jak wygląda cały ten proces tworzenia tych tapet z dzieła sztuki.
Jeżeli chodzi o kolekcję Arte, to w głównej mierze są oryginalne obrazy od artystów, które nam dostarczają. Następnie my je fotografujemy. I to nie jest łatwa sprawa, bo to nie jest jedno zdjęcie, bo zależy nam na jakości, dobrej jakości na pełnometrażowy wydruk. Dlatego nawet z takiego jednego obrazu powstaje około pięćdziesięciu zdjęć, które później graficy składają w całość, już w programie graficznym obrabiają. Później są drukowane próbki, po których widzimy, czy kolorystyka jest odpowiednia. Nie zawsze się nam udaje od razu znaleźć ten idealny kolor, więc tych prób może być więcej albo mniej. No i jak jesteśmy pewni, że, że jest dobrze, no to wtedy taki wzór wchodzi do sprzedaży.
Cudownie. Tutaj możemy sobie nawet zobaczyć tą taką strukturę, która jak zrobimy zdjęcie, to pewnie to, co właśnie mówiłaś w Twojej kolekcji, gra światło cienia. Tutaj widzimy już ten, ten, tą całą tapetę jakby przelaną na, na ścianę, na już taką graficzną obróbkę i rzeczywiście jest to niesamowite. Jest to rzeczywiście wynik dużej ilości pracy, żeby wydobyć właśnie tutaj takie efekty, które widzimy na obrazie.
W jednej ze sal znaleźliśmy obraz, który namalowała Ania, a za nami jest już gotowy produkt, czyli tapeta na podstawie zdjęć tego obrazu. Zwróćcie uwagę, że ten obraz nie jest płaski. To jest taka płaskorzeźba, która poprzez fotografowanie pod odpowiednim kątem i światłem daje nam spektakularny efekt przeniesiony na płaską tapetę. Jak widzicie, kreatywność artystów nie zna końca. Mamy tutaj obraz, czyli dzieło początkowe, następnie tapetę oraz przenosimy to również na meble w postaci takiej welurowej powłoki. Przyznam Wam się szczerze, że kiedy czytałam historię Wall Artu i była tam informacja, że fotografują dzieła artystów i przenoszą je w formie tapet, to moja głowa dalej nie była w stanie sobie wyobrazić, że są to płaskorzeźby, że są to dzieła, w których widać nałożenie farby olejnej, a następnie to wszystko zapraszamy do naszego wnętrza. Odkrycie tego sprawia, że warto zwiedzić to miejsce, zobaczyć dzieło początkowe, a następnie zaprosić tą sztukę do swojego domu. Byliśmy już w sercu firmy i przejdźmy teraz do rąk, czyli miejsca, gdzie sztuka znajduje swojego odbiorcę. Olu, proszę powiedz mi, co tutaj robicie.
W tej oto pięknej przestrzeni mamy swój dział handlowy, ale również dział obsługi klienta indywidualnego, architekta oraz dystrybutora.
Jako projektant wnętrz wiem, że mogę do Was zadzwonić i uzyskam pomoc i odpowiedź. Mhm. Natomiast czy klient indywidualny, który chciałby zaprosić Waszą tapetę do wnętrza, może się z Wami skontaktować?
Oczywiście, jak najbardziej. Może z nami się skontaktować telefonicznie. E, mamy Natalkę, która właśnie obsługuje klientów indywidualnych telefonicznie oraz mailowo, ale jak najbardziej też może przyjechać do nas tutaj bezpośrednio do naszego showroomu, żeby zobaczyć nasze tapety na żywo, na ekspozycji.
Cudownie. Cudownie. A czy właśnie macie taki jakiś podział, że właśnie część osób rozmawia z architektami, projektantami, część z osobami indywidualnymi, część może z jakimiś dystrybutorami, bo może ktoś chce nawiązać z Wami współpracę?
Tak, jak najbardziej. Mamy obsługę klienta indywidualnego, mamy obsługę architekta oraz obsługę dystrybutorów. E, przy dystrybutorach też są dedykowane osoby do, konkretnie do obsługi właśnie dystrybutorów, czyli między innymi do na przykład obsługi zamówień, ale też nie jesteśmy między innymi ja i Ula przedstawicielami, którzy właśnie jeżdżą do dystrybutorów, spotykają się z nimi, prowadzą szkolenia, czyli jesteśmy takimi opiekunami właśnie dystrybutorów.
Cudownie, czyli nie tylko mogę nabyć u Was dzieło sztuki, ale także mam pewność, że dostanę swojego opiekuna i zaopiekujecie się.
Jak najbardziej nasi dystrybutorzy wiedzą, że z nami nie ma rzeczy niemożliwych, także jeżeli chcą z nami porozmawiać, mają z czymś problem, mogą do nas spokojnie dzwonić, pisać, przyjechać. Jesteśmy tak naprawdę dla nich.
W całej tej przestrzeni oprócz kreatywnych kolorów i właśnie produktów Wall Artu najbardziej przykuła moją uwagę ta oto wyciszająca budka. Dzięki temu można porozmawiać z inwestorem czy z klientem, nie przeszkadzając innym. To jest świetne rozwiązanie. Jeśli dział graficzny jest sercem, A dział handlowy rękoma, to produkcja zdecydowanie jest w tym przypadku głową. Trzech muszkieterów.
Jest nas tu trzech, tak jak w firmie jest dwadzieścia cztery osoby, to nas jest tylko trójka z tego wszystkiego. Także, ale jakoś sobie dajemy radę.
Wspominałeś, że mamy trzy działy, trzy osoby, które zajmują się trzema najważniejszymi rzeczami. Jakimi?
E, to będzie tak, to mamy trzy osoby, to będzie Jacek, który nam pakuje tapety i zarządza sobie tutaj technicznymi sprawami typu produkcja jakichś ksiąg, składanie kartonów i tym podobne rzeczy. Jest Tomek, który zajmuje się tą tutaj piękną maszyną do cięcia. To jest tak naprawdę druga najważniejsza rzecz, którą mamy na produkcji, bo ta maszyna musi sobie ładnie wszystko wyciąć, żeby było, że tak powiem, perfekcyjnie w paczkach. No i jestem ja, który zajmuję się głównie drukowaniem, układaniem plików do druku, przygotowywaniem tego, co tam, co mi graficy zrzucili z góry dosłownie do nas. Więc to są trzy osoby, które tu mamy i tak naprawdę cała produkcja się składa z tych trzech osób i wystarcza póki co. Przy standardowym ośmiogodzinnym dniu pracy jesteśmy w stanie bez problemu wydrukować wszystkie tapety i wyprodukować, plus jeszcze robić jakieś rzeczy dla nas, wzorniki właśnie, jakieś księgi, jakieś próbniki i inne tym podobne rzeczy.
Właśnie widzę, że macie, tak chwilkę z tobą porozmawiałam i rzeczywiście z całą ekipą, że macie rzeczywiście bardzo dużą wiedzę, ale też macie bardzo dobre maszyny, które wam ułatwiają całą pracę, że to nie jest takie na kolanie.
Mhm. Tak, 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 bo myśmy dużo przeszli przez różne technologie. My tak naprawdę zanim zaczęliśmy robić tapety, robiliśmy jeszcze dużo, że tak powiem, robiliśmy re- reklamę od wyklejania szyb przez samochody i tym podobne rzeczy. I my przeszliśmy przez bardzo dużo technologii druku, cięcia i produkcji. I to są tak naprawdę to, co, czego teraz używamy, to są nasze wnioski po jakichś piętnastu latach w całej branży takiej druku i cięcia. Więc dlatego właśnie używamy tych maszyn, które używamy, bo są odpowiednio szybkie, odpowiednio dobrej jakości drukują, odpowiednio niezawodne i przy okazji wydruki z nich wychodzą odporne na wszystkie zarysowania i inne takie rzeczy. A te maszyny wcześniej używaliśmy na przykład do cięcia takiego dużego trzymetrowego trymera ręcznego, gdzie trzeba było ręcznie włożyć tapetę, przejechać to, wyciągnąć, obrócić i tak dalej, a to, to coś jest w stanie wyciąć jeden kawałek tapety w jakieś, nie wiem, piętnaście sekund i robi to z dokładnością do zero przecinek zero jeden milimetra, więc tu nie ma żadnych możliwości, żeby coś się nie zeszło ze sobą, coś się nie zgadzało, więc no, mamy, że tak powiem, sporo doświadczenia technologicznego takiego z produkcją różnych rzeczy.
Ja właśnie często jako projektant wnętrz używam waszych tapet i rzeczywiście najpierw jest ten aspekt wizualny, ale moich inwestorów tak naprawdę bardzo mocno urzeka ta jakość wykonania i bardzo się cieszę, że mogłam was dzisiaj poznać i tak zobaczyć to od podszewki.
Tak, tak, bo to, to też, też wynika z tego, jakie materiałów używamy, bo też przeszliśmy przez bardzo dużo materiałów tapetowych, takich, które się darły od patrzenia na nie, przez takie, których się nie dało używać, bo na przykład maszyny nie chciały tego drukować i teraz mamy polskiego producenta, który nam robi wszystkie możliwe materiały, one są odpowiednio odporne i, i że tak powiem, nic się z nimi nie dzieje i mogą sobie stać i, i tak naprawdę No, pff, co mogę powiedzieć?
Są nieśmiertelne.
O, to, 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 to.
To jest dobre słowo.
Tak, no my często na tych pokazach właśnie tutaj u nas robionych w firmie pokazujemy, że można wziąć taką świeżą tapetę, która wyjechała prosto z produkcji i zacząć po niej jeździć nożykiem i absolutnie nic się nie dzieje. Prędzej się przerwie tą, w sensie, że tak powiem, na tapetę na wylot, jak się bardzo mocno zacznie ją rysować, niż się wydruk zdrapie. Także to po to, żeśmy, że, po to poszliśmy tą technologię właśnie U V żelu, żeby to było odporne i, i dzięki temu są jeszcze wszystkie certyfikaty, że tego można w jakichś przedszkolach, szkołach, w stołówkach, wszędzie, bo to ma.
Ja myślę, że tworzycie bardzo fajny team. Właśnie rzeczywiście przed chwilą poznaliśmy też inne działy i tak ładnie scalacie to wszystko, że, że wypełniacie tą, tą lukę funkcjonalności w tych niesamowitych tapetach i udowadniacie, że tapety nie muszą być tylko piękne, ale są też przede wszystkim funkcjonalne i bezpieczne, tak jak wspomniałeś o atestach.
Tak, tak, no to nam zajęło chwilę, bo przez dłuższy czas mieliśmy hmm, produkcję i całe dział, biuro w dwóch różnych budynkach i to zawsze było problematyczne, żeby trzeba było jeździć na jakieś spotkania, żeby cokolwiek ustalić, dzwonić, wysyłać maile, a teraz można po prostu pójść do góry i wziąć tego grafika, który coś na przykład zepsuł i go przyprowadzić, pokazać, co to jest i co mamy z tym zrobić, tak? No i to jest dużo, dużo prostsze. No, tak, więc uważam, że faktycznie mamy tu taką zgraną grupę, żadnych takich problemów, żadnych rzeczy dziwnych. Dobrze się tu pracuje, to prawda.
Cudownie, bardzo się cieszę. Co mnie zaskoczyło jako projektanta, ale też pewnie zachwyci każdego inwestora czy osobę, która tutaj zawita, to że w każdym tym dziale całość jest otoczona produktami Wall Arta, czyli całą kreatywną przestrzenią ich tapet. Ale powiem Wam, że naprawdę tą, tę jakość ja używam te tapet w projektach i czasami są, bo wiadomo, każdy filtruje mm, różne materiały przez swoje doświadczenia i ludzie mówią, nie, oni nie chcą tapet, nie. Ja mówię, naprawdę teraz są różne technologie, wszystko.
To jest kompletnie co innego, tak.
I zawsze ich wysyłam do showroomu, oni pomacają, tak bierzemy. I naprawdę czasami to zwłaszcza u facetów, bo dziewczyny to wiesz, o kolor, kolor, a faceci, nie będziesz mi tu lambadziaro brała tam jakiegoś tego, nie? I ten szybki wydruk oraz to, że możemy od razu dotknąć tapetę po wydruku, jest możliwe dzięki technologii U V.
Tak, tak, bo
To znaczy trochę tak jak w paznokciach hybrydowych. Nadrukowywana jest tapeta i od razu utwardzana światłem U V. Dzięki temu po wydruku jest niezniszczalna. Ta wyjątkowa, szybka maszyna, którą widzieliście przed chwilą, może wyciąć nam dowolne kształty z bardzo dużą precyzją, bo przecież tapeta nie musi być od ściany do ściany, może być obrazem czy dekoracją. W ofercie tapet Wall Artu znajdziecie także tapety, które są w pełni wodoodporne, ale tak wodoodporne, że możecie używać je pod prysznicem. Dobrym rozwiązaniem na szybką metamorfozę są tapety samoprzylepne.
Różnią się tym, że one są idealnie gładkie, ale nie są to zwykłe tapety samoprzylepne, które jeśli się przylepi, to trudno je potem odlepić i przylepić poprawnie. Są one w pełni odporne. Spokojnie możemy ich używać w strefie wody, możemy na nie wylać nawet domestos i nic, totalnie nic, z kolorem ani fakturą się tam nie zadzieje. Cała magia tej samoprzylepnej tapety polega na tym, że klej jest rozłożony punktowo, kropelkowo. I nie, nie mylmy to z klejem kropelka. Chodzi o to, że punktowe elementy przylepią się na amen dopiero wtedy, kiedy je rozciśniemy na ścianie. Można to porównać do folii bąbelkowej. Dopóki bąbelek nie pęknie, możemy używać ją cały czas i dostosowywać na ścianie. W praktyce oznacza to, że dopóki nie rozciśniemy bąbelka, dowolną ilość razy możemy poprawiać swoją tapetę, odklejać, przyklejać, tak żeby stworzyć idealny wzór lub idealnie rozłożyć ją na ścianie. Dopóki nie rozciśniemy tego bąbelka czy kropelki, tapeta nie straci swojej właściwości samoprzylepnej. Karolino, produkty Wall Artu są wyjątkowe. Czy powstanie tej marki to był proces czy impuls? Jak to wszystko się zaczęło?
Na pewno proces. Natomiast generalnie my się wywodzimy z branży reklamowej i działaliśmy na rynku przez ponad dziesięć lat jako studio reklamy, które się zajmowało klejeniem witryn, samochodów, drukiem wielkoformatowym i projektowaniem graficznym. A Wall Art wymyślił mój kreatywny mąż, który ma milion pomysłów, a potem moimi rękami je realizuje. I na początku Wall Art to miało być takie wsparcie dla tego biznesu reklamowego, w którym no, w pewnym momencie zaczęło być bardzo ciężko. Natomiast okazało się, że tapety i wzornictwo po pierwsze nam bardzo przypasowało, bo mogliśmy się spełniać kreatywnie. Po drugie, faktycznie dużo lepiej sobie w tym obszarze zaczęliśmy działać niż w reklamie. Zdecydowaliśmy po kilku latach, że rezygnujemy z działań reklamowych i przenosimy się do branży designu.
Przeszliśmy po wszystkich działach Twojej firmy i rzeczywiście każdy z nich jest wyjątkowy i na swój sposób specyficzny, a jednocześnie wszyscy są ze sobą kompatybilni. Jaki jest sekret na dobranie tak wspaniałych ludzi, tak wspaniałej ekipy?
Generalnie ja wychodzę z takiego założenia, że każda firma się opiera przede wszystkim na ludziach, bo z dobrymi ludźmi można stworzyć wszystko, czy to będą tapety, czy kiedykolwiek cokolwiek innego. I takim moim kluczem do wyboru zespołu są wartości, jakie ja wyznaję, i pod tym kluczem dobieram sobie ludzi. Oczywiście oni muszą mieć pewne kompetencje dopasowane do stanowisk, jakie będą zajmować, czy roli, jaką będą odgrywać. Natomiast kluczem są te podstawowe wartości, które jeżeli są nam spójne, to ta współpraca się dobrze później układa.
E, natomiast to, co mówiłaś, że każdy dział się charakteryzuje pewnymi cechami, to badamy zawsze na początku rekrutacji takim testem Gallupa, czyli testem mocnych stron i talentów. I trochę tak jest, że graficy w swojej pierwszej piątce mają bardzo podobne cechy, handlowcy bardzo podobne cechy. No i jest kilka takich osób multidyscyplinarnych, które ma zestaw, który nas fajnie uzupełnia. I to się naprawdę dobrze sprawdza, bo ludzie wtedy ze sobą dobrze współpracują.
Mieliśmy okazję spotkać się na targach Warsaw Home w Warszawie, ale wiemy, że nie wystawiacie się co rok, a co dwa lata. Co się za tym kryje?
No to jest celowe, strategiczne działanie, ponieważ no, wystawianie się na targach ma sens w momencie, kiedy firma debiutuje, a później ma za każdym razem do pokazania coś nowego. No i targi to też jest pewna energia, pewne wydarzenie, które powinno zapaść w pamięci uczestników na dłuższy czas. I żeby zrobić to dobrze, no to trzeba na to poświęcić odpowiedni czas na przygotowania, no i budżet. A że ja jestem maksymalistą w moich talentach gallupowych, nie lubię robić rzeczy na dziesięć procent i na pięćdziesiąt procent, więc jak się wystawiamy, to także wszystko jest dopięte na ostatni guzik. I po pierwsze, trudno by nam było organizacyjnie powtórzyć to co roku. Po drugie, wiem, że apetyt rośnie w miarę jedzenia, jak nas coś odwiedza, no to na kolejny raz znowu oczekuję czegoś nowego, a gdzieś tam no ta studia pomy-, studnia pomysłów jest, ale nie chcemy się za szybko wyczerpać z nimi. No i myślę też, że na polskim rynku już pewną pozycję mamy, że i wydaje mi się, że to się, że się wystawimy co dwa lata z czymś ciekawym, nie tylko produktowo, ale z jakimś takim performancem, wydarzeniem, no w zupełności wystarczy.
Gdy powstają nowe kolekcje, to wasz artysta ma dowolność tworzenia, czy ma jakieś ramy, które mu wytyczacie?
Generalnie na przestrzeni lat to się zmieniało i na początku, kiedy rozpoczynaliśmy współpracę z artystami, malarkami, bo w większości są to kobiety, to generalnie patrzyłam na dostępne już obrazy z twórczości danego artysty i wybierałam to, co mi się personalnie podobało, albo się w zespole podobało i temu robiliśmy sesję zdjęciową. Na dzisiaj jest trochę tak, że podpowiadamy czasem artyście, w którym chcemy iść kierunku, gdzie zmierzają trendy. Niektórzy artyści są na tyle elastyczni w tej swojej twórczości, że za każdym razem potrafią sami siebie przygotować coś nowego, a niektórzy, co też jest naturą artysty, no mają swój otarty kierunek i te mala-, to malarstwo przez lata jest w miarę w podobnej stylistyce. No i wtedy nie zawsze bierzemy te obrazy ponownie do współpracy, no bo już coś podobnego mamy w ofercie i nie chcemy też, żeby się za bardzo ze sobą wzory powielały, czy tam kanibalizowały między sobą. Ale moje doświadczenie jest takie, że kiedy artysta maluje sam z duszy, to wychodzi to super. Jak ja gdzieś tam próbuję coś podpowiedzieć, czy przesłać jakieś inspiracje, zawsze wychodzi gorzej. Więc ja najbardziej lubię taką sytuację, kiedy artysta już ma coś namalowanego, ja mogę powiedzieć to, to, to i to mi się podoba i to bierzemy.
Wtedy jest super, bo to malował artysta tak, jak mu podpowiadała wena, a ja mogę tylko powiedzieć, czy moim zdaniem to jest sprzedażowe, czy nie.
E, czy możesz nam zdradzić, jakie są nadchodzące trendy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok?
A myślę, że nikogo nie zaskoczę, jak powiem, że to są trendy nawiązujące mocno do natury i dość stonowanej kolorystyki. I kolekcja, którą szykujemy na przyszły rok, dokładnie w tym kierunku zmierza, patrząc po pracach artystek i artystów, którzy, które zostały nadesłane. No, nie powiem, żeby ta kolekcja u nas była już w stu procentach zamknięta, mi tam jeszcze ciągle brakuje koloru. Pewnie jak zdążyliście zauważyć, ja lubię kolory. Nie mówię, że nie lubię beżu, natomiast gdzieś tam chciałabym jeszcze trochę do tej kolekcji przemycić coś takiego bardziej zaskakującego. Ale tak, jest ewidentnie trend na rynku na stonowane kolory, na kolory ziemi, na motywy związane z naturą i już nie do końca abstrakcje, a bardziej tekstury.
Do showroomu Wall Artu możemy przyjść zarówno jako projektanci, architekci wnętrz oraz jako klienci indywidualni. Mogą się tutaj także zgłaszać dystrybutorzy, którzy chcieliby te wyjątkowe produkty mieć w swojej ofercie. Jako projektanci wnętrz bardzo często korzystamy z produktów Wall Artu, ale jako twórcy bardzo cieszymy się, że mogliśmy Wam pokazać relacje ludzi i jak powstają ich tapety.